Co? Nie masz? Za minutę widzę cię w gabinecie. Masz analizę?
Nie, no nie, no nie. Koniec. Przypominam ci, że ty go wybrałeś. Mam jeszcze jakieś inne CV?
Szkoda.
Znajdź mi kogoś profesjonalnego, kto będzie tutaj porządnie pracował.
Tak, proszę.
Chłopak. Bardzo fajnie się zaprezentował na interwiu. Bardzo dobre wykształcenie i doświadczenie.
Pamiętam go.
Dziewczyna, co myślisz?
Fajna, pamiętam, była bardzo przede wszystkim ładna. Troszeczkę sobie nie poradziła na rozmowie.
A oprócz tego? Mhm.
Natomiast i wykształcenie, i doświadczenie, wszystko za nią bardzo mocno przemawia.
Tak, pamiętam, że była zestresowana.
Możemy wybrać ich oboje dla porównania.
Mhm, mhm. Tak?
Raport? A jednak.
Mhm.
Pięknie, to dziękujemy.
Dziękujemy.
Widzisz?
Ej, ziom, błagam, weź to, bo mi pęcherz pęka, dzięki. Ej, zapłacone.